Dzisiaj omówię równania i nierówności, zakres podstawowy, czyli tutaj to, czyli te trzy punkciki, takie niby proste, więc do dzieła. Znaczy najpierw trzeba wyjaśnić, jak to jest z tymi równaniami. Najlepiej to sobie skojarzyć, że mamy taką wagę. Wagę, gdzie są dwie szalki. Znaczy można rzeczywiście to tak kojarzyć, że tu jest tak lewa strona i prawa strona. I teraz ta waga jest w równowadze, czyli tutaj mamy jakiś tam punkt i ta waga jest, no właśnie pokazuje, że wszystko jest ok. Gdybyśmy teraz wzięli i dołożyli tutaj jedną gruszkę, no to w tym momencie waga by się przechyliła jakby w dół tutaj, czyli nie mielibyśmy w równowadze, ale jeżeli dołożymy gruszkę tutaj i gruszkę tutaj, no to teraz powinno być wszystko ok, to znaczy dalej powinna być równowaga zachowana. Znowu, znaczy oczywiście to teoretycznie zakładam, że te gruszki są takiej samej wagi, prawda, po lewej i po prawej stronie. Jeżeli byśmy założyli, że te jabłka tutaj dodatkowe są też takiej samej wagi, to tutaj znowu możemy dołożyć tutaj sobie jabłuszko i tutaj sobie dokładamy jabłuszko i ta waga powinna być też cały czas w równowadze, czyli my możemy do obu stron, do tej strony lewej i do tej strony prawej dokładać lub zdejmować, bo jeżeli teraz zdejmiemy z lewej i z prawej strony jabłko, czyli tu i tu, to ta waga znowu powinna być cały czas w równowadze, no bo zdjęliśmy tyle samo z lewej i z prawej strony. Jeżeli byśmy zdjęli teraz gruszkę z lewej i gruszkę z prawej, to znowu byłoby wszystko ok, czyli ta waga by pokazywała równowagę, czyli lewa strona by była równa prawej stronie. Znaczy dalsze zdejmowanie to już niekoniecznie, bo gdybyśmy zdjęli jedno jabłko i jedną gruszkę, to już nie jest to samo. I tutaj nie można postępować tak, że będziemy sobie dowolnie zdejmowali. Czyli trzeba postępować tak, że z obu stron to samo i do obu stron to samo. Znaczy gdybyśmy może pocięli te jabłka na pół i wtedy połowę jabłek byśmy zdjęli i połowę gruszek, to okej, to wtedy można było tak zrobić. Dobra, teraz tak. Może już konkretnie jakieś równanie. Czyli mamy na przykład 2 dodać x równa się 11. Powiem tak. W takich klasach czwartych, w podstawówce, to kazałem sobie zapisywać na przykład równanie i to jest takie wtrącenie, taki wstęp. Tak nie macie robić. Nie o to chodzi, ale to jest taka deska ratunku. Czyli na przykład tak, 2 dodać 3 równa się 5, prawda? No to każdy powinien wiedzieć, że 2 dodać 3 to jest 5. Teraz o co chodzi? Chodzi o to, że ten nasz x jest tutaj. Jak ten x jest tutaj, no to możemy z tych dwóch pozostałych liczb uzyskać tą trzecią, tą trójkę. Możemy kombinować, jak to zrobić. Znaczy, jak jest dodawanie, to będzie pewnie dodawanie albo odejmowanie, czyli na przykład jak z dwójki i z piątki uzyskać trójkę. No można, znaczy trzeba od piątki odjąć dwójkę i wtedy tutaj moglibyśmy też dojść do tego, że trzeba od 11 odjąć dwójkę, byśmy mieli ten x. Ale tego sposobu no, nie wypada robić. Ale podpowiadam, że można sobie zapisać takie zwykłe, jakby odpowiadające takie równanie i w tym momencie sobie spróbować policzyć. Natomiast jak my będziemy robić to równanie? Jak to zrobić, żeby było pasowało do tej naszej teorii? Otóż na ogół się robi taką kreseczkę i tutaj mówimy, że my do obu stron możemy dodać lub od obu stron odjąć taką samą liczbę. Czyli tutaj akurat możemy odjąć od obu stron dwójkę. Dlaczego? Dlatego, że jak odejmiemy tutaj po lewej stronie dwójkę, no to tam na dwójka zniknie i zostanie nam sam x. Znaczy generalnie się przyjęło, że jeżeli tu jest lewa strona, a tutaj jest prawa strona, to chodzi o to, żeby x były po lewej stronie, a reszta po prawej stronie, czyli te liczby. No i my teraz możemy odjąć tutaj dwójkę, czyli jakbyśmy mieli, to byśmy mieli tak, 2 dodać x i teraz odjąć dwójkę. Tą dwójkę, którą od obu stron odejmujemy, równa się 11 odjąć 2. Jeszcze raz, o co chodzi? Chodzi o to, że my tutaj odjęliśmy dwójkę i tutaj odjęliśmy dwójkę. Od obu stron równania odjęliśmy dwójkę. Ale co się teraz dzieje? Tutaj jest 2 i tutaj jest minus 2. No to tak naprawdę 2 odjąć 2, no to to jest 0, prawda? Czyli nam zostanie sam x. Czyli po lewej stronie nam zostaje sam x, natomiast co zostanie po prawej stronie? Po prawej stronie zostanie nam 11 odjąć 2, czyli to jest 9. Znaczy dla równań warto robić sprawdzenia, czyli tutaj sprawdzenie wyglądałoby w taki sposób, że powinniśmy zamiast x podstawić tą liczbę, która nam wyszła. Czyli co by było? Czyli byśmy mieli 2 dodać 9. 2 dodać 9 i teraz powinniśmy wyliczyć, ile to jest. 2 dodać 9 to jest 11. Oczywiście to są bardzo proste przykłady. A teraz patrzymy, a co miało wyjść? Miało wyjść 11. Tu miało wyjść 11 i tu jest 11, czyli wszystko pasuje. Czyli równanie nasze zostało rozwiązane poprawnie. Ok. Dobrze, to teraz może Może teraz troszeczkę bardziej skomplikowany przykład. Znaczy podobny, ale skomplikowany, no, <laughs> minimalnie. O co chodzi? Chodzi o to, że w tym wypadku znowu możemy od obu stron na początku odjąć dwójkę. Odjąć dwójkę, czyli wpiszemy minus 2. A czy będziemy mieć tak, po lewej stronie będziemy mieć 2 dodać 3x. I teraz odejmujemy dwójkę, a po stronie prawej mamy 11 odjąć 2, bo my mamy od obu stron odjąć tą dwójkę. Teraz co się dzieje po stronie lewej? Po stronie lewej te dwójki nam się redukują, tak to się formalnie poprawnie mówi, czyli nam zostaje samo 3x. A natomiast po stronie prawej już wiemy, że 11 odjąć 2 to jest 9. I co teraz? Obie strony możemy podzielić przez tą liczbę, która jest przy x. I tak to się na ogół robi, że po prostu jeżeli nam zostaje jakby, znaczy wielokrotność x, no to wtedy dzielimy przez to, co jest przy x po to, żeby uzyskać sam x, bo rozwiązanie równania to jest coś takiego, że ma nam wyjść sam x po lewej stronie. Czyli w tym wypadku dzielimy przez 3. Dzielimy przez 3, czyli 3x jak podzielimy przez 3, no to wyjdzie nam sam x. Natomiast 9 podzielone przez 3 to jest 3. Gdybyśmy chcieli sprawdzić, no to byśmy mieli tak, 2 dodać 3 razy 3, 3 razy 3 to jest 9, czyli 2 dodać 9 to jest 11 i wszystko nam dalej pasuje, czyli wszystko jest ok. Znaczy oczywiście sprawdzenie wypadałoby napisać, jeżeli byśmy robili tam jakiś egzamin. Wypadałoby napisać to sprawdzenie. Dobrze. Idziemy do kolejnego przykładu. Teraz się pojawiło coś takiego, że x są po obu stronach. Ja tego nie mówiłem, ale my możemy robić też coś takiego, że od obu stron na przykład odejmować x-y. Też możemy coś takiego robić. Czyli jeżeli tutaj mamy 2 dodać, znaczy oczywiście tą dwójkę też możemy się pozbyć tej dwójki, czyli od obu stron odjąć dwójkę. Czasami też robi się taki numer, że tak to się tłumaczy, że jeżeli przenosimy na drugą stronę, to zmieniamy znak. Czyli na przykład dwójka wędrująca na stronę prawą, czyli zamiast tego obustronnego odejmowania możemy przenieść, przerzucić tą jedną liczbę, ale ze zmienionym znakiem. Czyli ta dwójka, jeżeli jest po lewej stronie, to jest z plusem, a po stronie prawej to ona będzie z minusem, czyli by było minus 2. Tak wolno robić. Tak samo z tym x-em. On jest tutaj jako x, ale jakbyśmy przenieśli na drugą stronę, to on wtedy musiałby zmienić się na minus x. Tak wolno robić, ale ja pokażę jeszcze klasycznie, jak to robimy, czyli tak, najpierw pozbędziemy się tej dwójki. Czyli co robimy? Od obu stron odejmujemy dwójkę, czyli zdejmujemy jakby z tych szalek dwójkę, czyli to było tak, 2 dodać 3x.
odjąć 2 równa się x dodać 8 odjąć 2. Tutaj nam się dwójka elegancko zredukuje, czyli mamy samo 3x. Natomiast tutaj będzie x i teraz 8 odjąć 2, tutaj 8 odjąć 2 to jest 6, czyli mamy równa się x a dodać 6. Co teraz? Teraz możemy tak, żeby pozbyć się tego x tutaj po prawej stronie, to my możemy od obu stron odjąć x, albo inaczej przerzucić x na drugą stronę z zmienionym znakiem. No, załóżmy, że odejmiemy x od obu stron, czyli to będzie tak, po lewej stronie będzie tak, 3x odjąć x, bo my od obu stron odejmujemy x, od obu stron odejmujemy x, to się równa x dodać 6, bo taka była prawa strona. W tej chwili przepisaliśmy. Odjąć x. I teraz z działań algebraicznych, znaczy tam na wyrażeniach algebraicznych wiemy, że 3x odjąć x, no to tak naprawdę to jest 2x. Natomiast tutaj mamy x odjąć x, to jest zwykła redukcja, po prostu x nam znikają. Podkreślałem wyrazy podobne i jedno wyrażenie jest na plusie, drugie jest na minusie, w związku z tym one tak naprawdę znikają i zostaje sama szóstka. Jeżeli mamy teraz 2x równa się 6, to wystarczy obie strony podzielić przez to, co jest przy x, czyli w przypadku przez dwójkę. I zostaje nam 2x podzielone przez 2 to jest zwykłe x, natomiast 6 podzielone przez 2 musimy też prawą stronę podzielić przez tą samą liczbę, czyli przez dwójkę, czyli to nam zostaje 3 i to już jest koniec, bo jeżeli nam wychodzi, że x równa się ileś, no to w tym wypadku to jest to rozwiązanie. Gdybyśmy teraz chcieli to sprawdzić, czy byśmy musieli podstawić, to by było tak, 2 dodać, 3 razy 3 to by było 9, to się równa, i tutaj mamy 3 dodać 8. I znowu 2 dodać 9 to jest 11, 3 dodać 8 jest 11, wszystko gra. Lewa strona jest równa prawej stronie, czyli rozwiązaliśmy dokładnie równanie. OK. I przechodzimy do kolejnego przykładu. Przykład różni się tylko, zaraz, tam było 2x, 2 plus 3x, to jest to samo. Dobra, może być coś takiego, że pojawią się jakieś ułamki. No i wtedy jak są te ułamki, to tak naprawdę znowu wystarczy skorzystać z tego, że mamy prawo obie strony pomnożyć. W tym wypadku mnożymy przez to, co jest w mianowniku, czyli przez tą trójkę, po to, żeby się pozbyć tego mianownika. Czyli mamy tak, z jednej strony, z lewej strony mamy tak, 3 razy i przepisujemy sobie to x minus 1 przez 3. Natomiast z prawej strony będziemy mieć co? Dwójkę, bo była po prawej stronie dwójka, czyli mamy 2 razy 3.
I po lewej stronie teraz co się dzieje? Jeżeli mamy liczbę mnożoną przez ułamek, to tak naprawdę ta trójka jakby wskakuje do góry, ona jest jakby do góry, czyli w tym momencie jest do góry, czyli możemy tą trójkę skrócić z tym mianownikiem, czyli zostanie nam sam licznik, czyli będzie tak, x odjąć 1, to się równa, no a tutaj 2 razy 3 to jest po prostu wynik tego mnożenia, czyli 6. No i teraz co musimy zrobić? Musimy do obu stron dodać jedynkę, albo tą jedynkę przenieść na drugą stronę z zmienionym znakiem, no ale to na to samo wychodzi, czyli musimy do obu stron dodać jedynkę. I tutaj jak będzie x odjąć 1, dodać 1, no to tak naprawdę zostanie nam sam x. Natomiast po stronie prawej co się wydarzy? Po stronie prawej będziemy mieć szóstkę, dodać jedynkę, no to w tym wypadku będzie 7. 6 dodać 1 to jest 7. I mamy rozwiązane takie równanie. OK. To marzemy. Przechodzimy do następnego slajdu. Może się pojawić takie już no, całkiem, całkiem zaawansowane równanie. To cały czas są równania. Mamy tu znowu lewą stronę i prawą stronę. Mamy dwa mianowniki. W takim przypadku to tak naprawdę musimy pomnożyć obie strony. Mnożymy przez jeden i drugi mianownik. Znaczy mnożymy przez 3 odjąć x i to najlepiej napisać w nawiasie, żeby się nam nie myliło, i razy 12, czyli iloczyn tych mianowników. Po lewej stronie i po prawej stronie. Po prostu bierzemy te wszystkie mianowniki, bo gdzieś nam się wszystko poskraca tak naprawdę. Czyli tak naprawdę już teraz napiszę, żeby to było bardziej z przodu. Czyli mamy tak, 3x razy 12 razy teraz ta lewa strona, czyli ten ułamek i tutaj w liczniku mamy x odjąć 1. W mianowniku mamy 3, a co zrobiłem? Tu jest, aha, 3 odjąć x, a tam nie było 3x, tylko 3 odjąć x. O, może tak, 3, tu jest wielki błąd. Jeszcze raz, tu jest 3 odjąć x, a nie 3x. Tutaj. A i tutaj jest 3 odjąć x. I to się równa. I znowu teraz mamy ten ułamek, czyli tam 2x dodać 4 w liczniku i tutaj mamy dwunastkę i mnożymy to wszystko przez 3 odjąć x i razy 12. Co nam z tego wychodzi? Wychodzi nam z tego to, że tutaj jest 3 odjąć x, a tutaj jest 3 odjąć x w mianowniku, czyli tak naprawdę tutaj nam się to elegancko jako całość skraca. Czyli tak naprawdę mamy 12 razy ten licznik, a tutaj dwunastka nam się idealnie po prawej stronie skróci i tu mamy coś takiego. To nie jest takie proste, bo <laughs> trzeba pamiętać, jak się mnoży takie coś, czyli ta dwunastka nam mnoży to będzie tak, 12 razy x minus 1, znaczy tak jakby było to w nawiasie, czyli mamy tak, 12 razy x to jest 12x I 12 razy 1 to jest 12, a tu jest ten minus, czyli będzie minus 12. I to była cała strona lewa, natomiast po stronie prawej mamy coś takiego, że tutaj to ta dwunastka już jest ok, ona zniknęła, ale mamy tak, 2x razy trójka, czyli mamy 6x, 2x razy, o, tak to wyszło? 2x a do kwadratu. I tutaj właśnie się złapałem za to, że mamy już równanie kwadratowe, a to mieliśmy omawiać zwykłe chyba takie prostoliniowe. No ale dobra. I teraz tak, czwórkę razy to będzie dodać 4 razy 3 to będzie 12. I 4 razy x to jest 4x, ale tu jest z minusem, czy będzie minus 4x. I chyba sobie damy spokój, bo tutaj widzę, że jest kwadratowe, a to nie miało być w ramach tego. <laughs> Chyba sobie zwykły przykład zrobiłem. Generalnie to znowu byśmy mieli tak, że moglibyśmy najpierw się pozbywać na przykład, znaczy przenosić ewentualnie, o może tak, na drugą stronę ze zmienionym znakiem. Może to sobie jednak odpuśćmy. Przejdźmy do kolejnego slajdu. Tożsamościowe. Co to są równania tożsamościowe? Otóż równania tożsamościowe są takie, gdzie tak naprawdę każda liczba pasuje. Każda liczba pasuje. Czyli tutaj mamy tak, bo tutaj co by się okazało, że 10 minus 2 to jest 8. No to co tak naprawdę mamy? Ponieważ dodawanie jest przemienne, czyli mamy po lewej stronie będzie x dodać 8, znaczy 8 dodać x, ale możemy zamienić kolejność, to mamy x dodać 8 i to się równa x dodać 8. I co byśmy teraz nie kombinowali, czy do obu stron, na przykład od obu stron odejmowali ósemkę, czy od obu stron odejmowali x, to w końcu wyjdzie nam coś takiego, że 0 równa się 0. Jakbyśmy nie kombinowali, to tak wyjdzie. Co z tego wynika? Wynika to z tego, że jaki byśmy x nie wstawili, to i tak zawsze będzie prawda. I to jest tożsamościowe, równanie tożsamościowe, czyli takie, które jest spełnione przez każdą liczbę. Każda liczba, jaką byśmy nie wstawili, czy dodatnią, czy ujemną, ułamkową, nieułamkową. I tak wyjdzie prawda, i tak wyjdzie prawda. Czyli nic z takiego równania nam nie wynika, bo lewa strona jest równa prawej stronie z założenia i nic się nie da zrobić. To jest równania tożsamościowe. I jeszcze musimy omówić równania sprzeczne. Co są równania sprzeczne? Dla odmiany równania sprzecznych wygląda tak, że żadna liczba nie będzie spełniała takiego równania. No bo o co chodzi tutaj mamy? Tu mamy, że 10 dodać x równa się x dodać 8. To jakbyśmy teraz się pozbyli tego x, czyli od obu stron odjęli x, to byśmy mieli coś takiego, że 10 równa się 8. Czyli jeżeli w ostateczności wychodzi nam coś takiego, że wychodzi, że po lewej stronie jest jakaś liczba i po prawej stronie jest jakaś inna liczba, czyli 10 równa się 8, no a to przecież nie jest prawda.
Bo 10 nie jest równe 8. Ale jeżeli nam wyjdzie coś w tym stylu, że jakaś liczba równa się jakiejś innej liczbie, no to znaczy, że to jest równanie sprzeczne, czyli tak naprawdę żadna liczba nie jest rozwiązaniem takiego równania. Po prostu takie równanie nie ma rozwiązań. To jest równanie sprzeczne. Ok. Możemy. I przechodzimy do nierówności. Znaczy, czym się różni nierówność? Nierówność się różni tylko tym, że ta waga nie jest w równowadze. To znaczy, oczywiście, jeżeli my widzimy, że tutaj te pomarańcze są cięższe, no to na tej zasadzie, jeżeli my dołożymy tutaj jabłuszko i tutaj jabłuszko, to nie powinno się nic zmienić, czyli nadal prawa strona będzie cięższa, a lewa strona będzie lżejsza. I to jest cała filozofia, jeśli chodzi o nierówności. Po prostu znak równa się został zastąpiony takimi dziobkami, czyli znakiem mniejszości bądź większości. No i rozwiązuje się to dokładnie tak samo jak równania. Znaczy różnica jest tylko taka, że jest ten dziobek. Czyli mamy tak, 2 dodać 3x to się równa 11, to my możemy sobie najpierw do obu stron dodać minus 2. Czyli dodajemy liczbę ujemną. Chodzi o to, żeby się po lewej stronie pozbyć tej dwójki. Czyli jeżeli, albo od obu stron odjąć tą dwójkę, no, albo dodać liczbę ujemną. To jest, znaczy z jednej strony mówię to w taki sposób inny niż poprzednie, ale na to samo wychodzi. Czyli będziemy mieć tak, po lewej stronie będziemy tak, 2 dodać 3x. Stop, wróć, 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 gdzie jest gumka? Wróć. 2 dodać 3x, na razie przepisałem. I teraz sobie odejmujemy tą dwójkę, albo dodajemy minus dwójkę. Znak nierówności musimy przepisać taki, jaki on jest. I tutaj po prawej stronie, skoro po lewej stronie odjęliśmy dwójkę, to po prawej stronie musimy też zrobić coś takiego jak 11 odjąć 2. I co tutaj mamy? To mamy dwójkę, a tu mamy minus dwójkę, albo odjętą dwójkę, czyli tak naprawdę zostanie nam x, znaczy to 3x, czyli zostaje nam 3x. A natomiast znak nierówności przepisujemy. I tutaj jest 11 odjąć 2 to jest 9, czyli po prostu 9. I co teraz robimy? Teraz obie strony dzielimy przez to, co jest przy x, czyli dzielimy obie strony przez 3. 3x podzielone przez 3 to jest zwykłe x. Natomiast 9 podzielone przez 3 to jest 3. I w tym wypadku znak nierówności też przepisujemy, czyli x ma być mniejszy od 3. Znaczy jaki jest x mniejszy od 3? Na przykład dwójka jest mniejsza od 3, czyli na przykład dwójka. Załóżmy, czy dwójka by spełniała tą nierówność. Czyli byśmy mieli tak, 2, 2 dodać 3 razy 2, czyli 6, 3, znaczy 3, napiszę 3 razy 2.
I 3 razy 2 to jest 6, 2 dodać 6 to jest 8, 8 jest mniejsze od 11 i jest mniejsze od 11, czyli jest spełnione. Czyli chodzi o to, że no tutaj się można pobawić tam w przedstawieniu na osi liczbowej, prawda? Czyli jak mamy oś liczbową, to takie interpretacja, coś takiego, interpretacja to było tak, że 0, tu było 1, 2, 3, czyli tu jest trójka, czyli chodzi o to, że x mniejsze od 3 to są wszystkie x, które leżą na lewo od trójki. Czyli każda liczba, znaczy każda ujemna oczywiście też będzie tutaj spełniała naszą nierówność, bo jak stawimy na przykład minus 1, to jest na lewo od trójki, to nam będzie 3 razy minus 1 to jest minus 3. 2 dodać minus 3, no to jest minus 1. Minus 1 jest mniejsze od 11, bo leży na lewo od 11, czyli wszystko jest ok, czyli wszystko gra. Czyli tą nierówność rozwiązaliśmy. A czy tu jeszcze jakiś przykład? No, a jest przykład i to ważny przykład. Zaczniemy właśnie od tego, że znowu od obu stron odejmiemy tą dwójkę, czyli będzie dodać minus 2 albo odjąć 2, po to, żeby się po lewej stronie pozbyć, czyli mamy tak. Znaczy, to można od razu pisać, ale napiszę w taki sposób 3x. Jak ktoś będzie już bieglejszy, to on będzie widział, że właściwie nie musi tego pisać, bo chodzi o to, że jak odejmuję, no to to znika. I teraz mamy w tej chwili, jeszcze raz, lewa strona, lewa strona. Teraz to jest ta lewa strona i my odejmujemy dwójkę. Równie dobrze moglibyśmy interpretować, że tą dwójkę przerzucamy na drugą stronę ze zmienionym znakiem. Tak moglibyśmy zrobić. I to jest mniejsze od 11 i po prawej stronie musimy też odjąć dwójkę. Albo traktować, że tą dwójkę przerzucimy na drugą stronę. Co teraz się dzieje? 2 i tu jest minus 2, to tak naprawdę będzie minus 3x, bo tu było minus 3x. Zwracam uwagę, że tu była liczba ujemna. I to ma być mniejsze od 11 odjąć 2, czyli od 9. I teraz powinniśmy podzielić obie strony, przez minus 3. Tu tą liczbę ujemną lepiej zapisać właśnie w nawiasie, czyli dzielimy obie strony przez to, co jest przy x, czyli przez minus 3, ale jeżeli to się dzieje, że my mnożymy lub dzielimy przez liczbę ujemną, to wtedy będziemy musieli ten znak nierówności zmienić na przeciwny. Czyli po prostu zamienić na drugą stronę ten dziobek. Czyli jeszcze raz. Minus 3x podzielone przez minus 3 to będzie x, a 9 podzielone przez minus 3 to będzie minus 3, ale ponieważ my dzieliliśmy przez liczbę ujemną, to znak nierówności powinien się zmienić na przeciwny, czyli powinno być, że x ma być większe od minus 3. Większe od minus 3. Czyli znowu na osi liczbowej byłoby to tak, że Tu jest tam 0, a minus 1, minus 2, minus 3. Większe od minus 3 to chodzi o to, że ona ma być na prawo od minus 3. Czyli na przykład 0. Czyli gdybyśmy wzięli 0, no to byśmy mieli 2 odjąć 3 razy 0 to jest 0, czyli 2 odjąć 0 to jest 2, czyli to jest mniejsze od 11? Jest. Ale zwróćmy uwagę, żebyśmy wzięli minus 4. Tak, no dla draki. Minus 4. Minus 4 to jest gdzieś tutaj, prawda? Minus 4. To jakbyśmy wzięli minus 3 razy minus 4, to byśmy mieli tak naprawdę minus 12, ale minus minus 12 to było plus 12, czyli było po tej stronie byłoby 14. Ale 14 nie jest mniejsze od 11, bo jest większe, czyli była nieprawda. Czyli to chodzi o to, że tak to nie działa. Jeszcze ważna sprawa, otóż jeżeli te są nieostre takie nierówności, no to w tym wypadku musimy, o tutaj się dopisuje taki znaczek, taki mniejsze lub równe, albo tutaj mniejsze lub równe, a wtedy zmiana tego znaku powoduje, że tu jest większe lub równe. Czyli to są takie nieostre. Jak było bez tej kreseczki, to była ostra nierówność. Jeżeli jest taka dodatkowa kreseczka przy tym znaku, to wtedy jest nieostra. Nie wiem, czy jeszcze mam coś tam, jakiś slajd? Nie, to byłoby koniec. Także dziękuję za uwagę i życzę powodzenia.